Witajcie! Fantastyczny świat dronów pozwala nam zobaczyć najodleglejsze zakątki naszej planety i uwiecznić ważne wydarzenia. Drony to nie tylko zabawki czy nowomodne gadżety, to prawdziwa rewolucja w pozyskiwaniu danych z przestworzy. Dzięki dronom możemy latać nad gęstymi lasami, przemierzać tafle wodne i penetrować najbardziej niedostępne zakątki naszej planety. Drony dają nam możliwość spojrzenia na teren i obiekty architektoniczne z zupełnie nowej perspektywy, czyli z lotu ptaka. Ale drony to nie tylko narzędzie do podróżowania i rozrywki. Znajdują zastosowanie w wielu dziedzinach naszego życia, w architekturze, budownictwie, rolnictwie, nauce, a nawet w akcjach ratunkowych. Pomagają nam uzyskać informacje, które wcześniej były trudne lub niemożliwe do zdobycia. A w dzisiejszym odcinku zobaczycie niesamowite ujęcia, które udało się nakręcić dronem. W stolicy Etiopii, Addis Abebie, znajduje się plac Meskel, który przeraża nawet doświadczonych kierowców z innych krajów. To nieuregulowane skrzyżowanie trudno przejechać, a jeszcze trudniej sobie wyobrazić, jak je w ogóle przejść. Grodzone pastwiska dla bydła stają się coraz bardziej popularne na całym świecie. Na takich wybiegach zwierzęta niewiele się ruszają, ale przebywają na świeżym powietrzu i otrzymują pokarm wzbogacony w składniki odżywcze. Te miejsca to nowoczesne, złożone i wydajne kompleksy inżynieryjne, składające się z wybiegów, stanowisk do karmienia, rowów i innych elementów. Gęste i bogate w minerały Morze Martwe uważa się za osiem lub dziewięć razy bardziej słone niż oceany. Złoża soli są tu tak zadziwiające, że po ich powierzchni można nawet biegać. Mówi się, że Shibuya to najdziwniejsze i najbardziej zagmatwane skrzyżowanie na świecie, a Tokio jest bez niego nie do pomyślenia. Podczas gdy piesi czekają na zielone światło, przed skrzyżowaniem gromadzą się setki ludzi, a wokół świecą billboardy reklamowe o każdej porze dnia. Wanxian to chińska wioska położona na zboczu urwiska, która zachwyca swoim niesamowitym pięknem. Zastanawiamy się, jakie inne zalety oprócz malowniczego widoku może mieć takie mieszkanie. Obłoki perłowe, czyli polarne chmury stratosferyczne, powstają, gdy temperatura w niższych warstwach stratosfery spada poniżej minus osiemdziesięciu jeden stopni. Zwykle można je zobaczyć na północy Rosji i Europy. Nowoczesne mosty służą nie tylko do łączenia brzegów rzek, ale stanowią też prawdziwe arcydzieła inżynierii. Most pierścieniowy nad płytką laguną w Urugwaju nie jest wyjątkiem. Przyczynia się on do wzrostu ruchu pasażerskiego oraz ułatwia życie okolicznym mieszkańcom i turystom znajdującym się w strefie nadmorskiej.
Wysokość tamy Rapel w Chile wynosi sto dwanaście metrów. W przypadku konieczności spuszczenia wody strumienie wyrzucane są w górę, aby nie uszkodzić koryta rzeki. Mówi się, że delfiny, podobnie jak ludzie, czekają na odpowiednie fale, aby móc surfować. Delfiny surferzy umiejętnie łapią fale i robią to wyłącznie dla przyjemności i rozrywki. Lot balonem na ogrzane powietrze dostarcza wyjątkowych wrażeń. A co powiecie na piknik na wysokości? Architekci tego karaibskiego hotelu wykazali się wielkimi umiejętnościami. Przystosowali wnętrze jaskini do zamieszkania. W tak powstałym domu goście mogą się świetnie bawić. Sypialnię urządzono w stylu rustykalnym. Ze wspaniałych tarasów można podziwiać widoki na morze, a miłośnicy aktywnego wypoczynku mogą skakać ze skał, nurkować swobodnie i z rurką. W Szanghaju wiele ulic ma dwupoziomową strukturę, z wiaduktami przecinającymi się na różnych poziomach. Istnieją również obwodnice wewnętrzne i zewnętrzne. Szczególnie efektownie prezentują się one nocą, tworząc zachwycający widok. W Chinach duża liczba ludzi zachęca do organizowania spektakularnych flashmobów. Dno morskie kryje wiele tajemnic, zwłaszcza w odniesieniu do zatopionych statków i samolotów, które rozbiły się i utonęły w wodzie. Część z nich można zlokalizować za pomocą zdjęć satelitarnych i zdjęć z dronów, które latają nad trudno dostępnymi miejscami. W ciemnych głębinach mórz i oceanów naszej planety kryje się wiele ekscytujących rzeczy. Żyją tu nie tylko niesamowite stworzenia. Również w głębinach można znaleźć pozostałości statków i samolotów. Pomimo faktu, że współczesne samoloty nie boją się uderzenia pioruna, obserwowanie burzy z okna na wysokości dziesięciu tysięcy metrów może być dość niepokojące. Festiwal wina w Bordeaux pozostawił wrażenie nie tylko dzięki różnorodności trunków, ale także dzięki niesamowitemu pokazowi dronów. Goście mogli obserwować setki bezzałogowych statków powietrznych tworzących różnorodne obrazy na niebie. Właściciele tych jachtów powinni raczej zastanowić się, czy to bezpiecznie przebywać w pobliżu takiego statku. Po silnej burzy domy w pobliżu jezior Erie i Ontario zamieniły się w lodowe rzeźby, a długość sopli na niektórych z nich sięgała czterech metrów.
Chiny słyną z zawiłych węzłów komunikacyjnych, ale węzeł w Guizhou wygląda jak gigantyczna kolejka górska dla samochodów osobowych i ciężarowych. Ten niezwykle złożony projekt infrastrukturalny zyskał przydomek koszmaru dla kierowców próbujących trafić na właściwą drogę. Święto Smoczych Łodzi to jedno z niezwykle popularnych świąt narodowych wśród Chińczyków. W tym czasie na wodzie odbywają się ekscytujące zawody, podczas których łodzie są tradycyjnie ozdobione głową smoka i łuskowatym ogonem. Spotkanie z wielorybem to naprawdę wyjątkowy łut szczęścia, ale zobaczenie ich aż czterech to wydarzenie, które zdarza się raz w życiu. Rekin młot ma nie bez powodu szczególny kształt głowy. Pomaga mu przeżyć i skutecznie łapać zdobycz. Jednak tym razem niestety obiad uciekł. Fiszbinowce ważą ponad sto pięćdziesiąt ton, a ich apetyt jest proporcjonalny. Czasami wystarczy, że otworzą swoją ogromną paszczę, a małe rybki same stają się ich ofiarą. W upalne lato mieszkańcy miast mogą wypoczywać i bawić się w parkach wodnych. Jednak napływ odwiedzających jest tam często ogromny. Betonowa płyta może wydawać się mocna i trwała, dopóki nie dobierze się do niej koparka. W dzisiejszym świecie wielu szuka spokoju i samotności, zwłaszcza we własnym domu. Dlatego, kiedy dron wtargnął na teren prywatnego domu, jego właściciel postanowił rozprawić się z nim za pomocą broni palnej. Hotel Speedbank Fort, położony w cieśninie Solent, to prawdziwa forteca obronna marynarki wojennej. Posiada osiem pokoi w stylu wiktoriańskim, restauracje, bary, winiarnie i baseny. Z okien wstawionych w otwory po armatach roztacza się malowniczy widok na morze. Dachy wykorzystywane są do różnych celów. Zmienia się je w ogrody, urządza się na nich imprezy firmowe, randki, a nawet plażowanie, zwłaszcza gdy nie ma możliwości wyjechać z miasta na wycieczkę. Ludzie zmuszeni są przystosować się i znaleźć inne sposoby na opalanie. Jabłko, które spadło z platformy wiertniczej, wywołało radość u tamtejszych mieszkańców morza. Delfiny zwykle tworzą niewielkie grupy zwane stadami. Czasami jednak tworzą małe grupki do wspólnych polowań lub do obrony przed białymi rekinami.
Na brzegu jednego z jezior w Szwajcarii pojawiła się mała trąba wodna, która kręciła się zaledwie kilka minut, a potem zniknęła bez śladu. Jeśli chcecie komuś poskarżyć się na swoje warunki pracy, to zdecydowanie nie jemu. Jego warunki pracy są nie tylko niezwykłe, ale także bardzo niebezpieczne. Można powiedzieć, że była to niesamowita celność lub po prostu szczęśliwy przypadek, ale temu mężczyźnie udało się piłką strącić lecącego drona, powodując jego upadek. Wygląda na to, że ta ciężarówka została dopuszczona do tak zwanej strefy pięćdziesiąt jeden. Strefa pięćdziesiąt jeden to obiekt w Nevadzie, gdzie prawdopodobnie znajduje się tajny poligon sił powietrznych U S A. Wszystkie rozgrywające się tu wydarzenia są otoczone tajemnicą. Dlatego strefa pięćdziesiąt jeden cieszy się dużym zainteresowaniem opinii publicznej. Płynąca lawa to spektakularny widok, a jej czerwony i pomarańczowy kolor wskazuje na temperaturę w zakresie tysiąca do tysiąca stu pięćdziesięciu stopni. Kiedy ta maszyna zabiera się do pracy i opryskuje zbiory, efekt jest imponujący. Jeśli myślicie, że powszechne zjawisko, jakim jest pojawiająca się po deszczu tęcza, tworzy łuk, to się mylicie. Z ziemi widzimy tylko półkole, ale wznosząc się wyżej, czasem widać ją w całości. I to wszystko na dziś. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.